Motopunkt. O tym, co napędza motoryzację.
Dzień dobry, z tej strony Maciej Blum, rozmawiam z...
Dzień dobry, Jakub Faryś, Polski Związek Przemysłu Motoryzacyjnego.
Kłaniam się. Chciałem zadać kilka pytań dotyczących, dużo rozmawialiśmy o osobówkach, a teraz porozmawiajmy o samochodach ciężarowych. Przed samochodami ciężarowymi też jest pewna data, po której będą one musiały przejść na napędy elektryczne. Jak to dokładnie wygląda?
Tak, bardzo ważny temat, dlatego że zwykle w tak zwanej przestrzeni medialnej mówimy o samochodach osobowych, no bo one są tak troszkę bliżej nas wszystkich. Natomiast nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ważny, często nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak ważną częścią w ogóle gospodarki całej jest branża transportowa. To jest absolutnie kluczowa branża dla gospodarki, dlatego że jak coś gdzieś jest wytworzone, prawie zawsze musi być przemieszczone. Nie ma dyskusji. No i teraz akurat Polska jest jednym z krajów wśród krajów Unii Europejskiej, gdzie branża transportowa jest na świetnym poziomie rozwoju, a może dokładnie była jeszcze niedawno, bo w tej chwili przeżywa kryzys. Dość powiedzieć, że polskie firmy transportowe przewożą mniej więcej 30% towarów w Unii Europejskiej i to zarówno między krajami, jak i ten klasyczny taki cross-border,
Mhm.
czy inne formy. Więc
No jeszcze, nie wiem, rok albo 2 lata temu byliśmy liderem, w tej chwili nie wiem, jak to jest, ale na pewno jesteśmy w czołówce.
myślę, że jesteśmy absolutnie w czołówce. No i teraz ta zmiana, o której pan powiedział, tak, to prawda. 5 lat później, czyli w roku 2040, 90% pojazdów ciężarowych powyżej 16 ton wprowadzanych na rynek europejski będzie musiało być zeroemisyjne. Co to znaczy? To znaczy albo bateryjne, albo z ogniwem wodorowym. Dziś wydaje się, że samochody bateryjne będą popularniejsze, jeżeli chodzi na przykład o zastosowania miejskie, śmieciarki, jakieś tego typu pojazdy, czyli taka dystrybucja miejska. Jeżeli mówimy o tym transporcie długo, na długich trasach, no to raczej chyba zwycięży wodór, ogniwa wodorowe, ale zobaczymy.
No ostatnio oglądałem premierę ciągnika. Producent się chwalił, że jest to napęd bateryjny gwarantujący bodajże 600 km zasięgu.
Tak, dokładnie tak, tak jest.
A prędkość ładowania, nie tyle prędkość, co moc ładowania 1 MW.
No i to jest właśnie, i to jest bardzo ważna rzecz.
I teraz się zastanawiam, jak to będzie technicznie rozegrane.
No właśnie, i to jest bardzo ważna rzecz, dlatego że, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o koncepcję, to ona w tej chwili różne firmy mają różne zdanie na ten temat i rozwijają Niektóre firmy bardziej elektryczny napęd, niektóre myślą o wodorze. Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast jeżeli miałaby zwyciężyć bateria, to kluczowa, absolutnie kluczowa jest infrastruktura. I to nie infrastruktura taka, o jakiej mówimy w kontekście samochodów osobowych, tylko specjalne, dedykowane stanowiska ładowania dla pojazdów ciężarowych, co najmniej 1 mega ładowarki. Dobrze by było, gdyby były 1,5 albo więcej.
Już widziałem taki problem na jednym z punktów ładowania przy autostradzie, gdzie punkt ładowania samochodu ciężarowego był, natomiast ciągnik z naczepą nie był w stanie tam podjechać, bo był tak umiejscowiony, że nie mógł się skręcić. Taka niby głupia rzecz, prawda?
No tak, ale to był najprawdopodobniej punkt adaptowany z poprzednich, dlatego że co do zasady, jeżeli mówimy o tych hubach ładowania, to one będą tak projektowane, żeby no właśnie ciągnik siodłowy mógł podjechać, bo jeszcze pamiętajmy, że nie ma unifikacji miejsca gniazda.
Prawdopodobnie tak. Żeby przejazdowo można było to zrobić. Tak.
W związku z czym to może być w różnych miejscach.
To musi być zunifikowane, żeby to zadziałało.
Tak, mówimy o pracy nad złączem zunifikowanym, które będzie.
Tak.
Także ale mówimy wszystko znowu w czasie przyszłym.
Tak, no ale wracając z jakiejś delegacji, widziałem na parkingu w Niemczech, na pauzie stało, nie wiem, kilkadziesiąt, może setka, może więcej.
Mówimy o tym, co będzie.
Nie wiem, parking był zabity ciągnikami, potocznie mówiąc tirami, od deski do deski. Ciężko było znaleźć miejsce. I teraz no wyobraźmy sobie, każdy na pauzie ładuje się 1 megawatem. To oznacza, że przy każdym parkingu, przy autostradzie musi stać albo podstacja, albo nawet można trochę teraz wyjść dalej, mały SMR. Bo przy tych ilościach energii elektrycznej to jest wręcz, robi się absurdalne.
No, dokładnie do tego zmierzam. Jeżeli chcemy, a taki plan jest, w przypadku Polski to jest plan wybudowania stu kilkudziesięciu takich hubów ładowania. Jeżeli chcemy poważnie myśleć o długodystansowym transporcie samochodami bateryjnymi, ciągnikami siodłowymi bateryjnymi, to ta infrastruktura musi pojawić się nie tam, gdzie się da doprowadzić prąd, tylko tam, gdzie my go potrzebujemy. Czyli krótko mówiąc, muszą zostać wydane duże pieniądze na sieci przesyłowe. No i jeżeli mówimy o takim jednym hubie ładowania, no to powiedzmy, że to będzie w pierwszym okresie 10 ładowarek po jednej stronie, 10 ładowarek po drugiej stronie, czyli mamy mniej więcej między 20 a 30 megawatów. No to naprawdę musi być podprowadzone specjalne złącze.
Tak.
Dalej.
Jeżeli popatrzymy na mapę Polski i na to, gdzie, w którym miejscu te stacje muszą się pojawić, no to widać, że one muszą być dość równomiernie rozłożone, czyli sieci przesyłowe. I teraz jest program w ministerstwie, który jest dedykowany pojazdom ciężkim z dużym finansowaniem, bo to jest 6 miliardów w sumie i to jest mniej więcej tak, 2 na pojazdy, 2 na sieci ładowania, czy na stacje ładowania i 2 na sieci przesyłowe. Po 2 miliardy. W sumie 6 miliardów, duża kwota, więc jest szansa, że coś pójdzie do przodu. Ale przewoźnicy mówią, że na wymianę floty, oczywiście to się będzie zdarzało, sukcesywnie to się wydarzy, to nie będzie tak, że z dnia na dzień te pojazdy trzeba wymienić, natomiast trzeba przeznaczyć bardzo, bardzo duże pieniądze, przekraczające te 2 miliardy, no ale od czegoś trzeba zacząć. Czyli krótko mówiąc, jeżeli nasze firmy transportowe chcą się znaleźć w tej nowej rzeczywistości, to muszą już dzisiaj o tym myśleć, już dzisiaj się do tego przygotowywać, już dzisiaj przechodzić, na razie choćby kupić kilka ciągników siodłowych, żeby w ogóle zobaczyć, jak ten transport wygląda. No i bardzo ważna rzecz, znowuż, w pierwszym okresie to na pewno nie będzie tak, że towary przewożone z Polski do Hiszpanii będą przewożone ciągnikami siodłowymi elektrycznymi, bo na razie nie ma infrastruktury. Natomiast ta infrastruktura będzie się pojawiała i na razie wydaje się, że podwozia, które będą służyły na przykład do zabudowywania śmieciarkami, polewaczkami czy pojazdami do takiej dystrybucji miejskiej, to będzie początek, bo pojazd podwozie elektryczne jest wymarzony pod śmieciarkę. Dlatego, że jest cicho, długo ten pojazd pracuje, silnik jego pracuje, a stosunkowo mało się przemieszcza.
Tak, no ruch w mieście. Tak, robi mało kilometrów, tak.
No bo co chwilę robi mało kilometrów, bo co chwilę musi się zatrzymywać, żeby odebrać śmieci.
Tak, te pojazdy miejskie to jest rzeczywiście świetny punkt zaczepienia.
Więc to jest wymarzone, podwozie elektryczne jest wymarzone pod śmieciarkę i pod inne tego typu zastosowania.
Mhm. A co z pomysłami takimi, jak były te pojazdy zasilane z pantografów? W Niemczech jest taka trasa gdzieś między Stuttgartem a Monachium, czy gdzieś pod Monachium.
Jest. Kilka firm prowadzi tego typu badania.
Tak.
Być może to też będzie jakiś fragment rynku, dlatego że pomysł był taki, że to jest pojazd, który ma stosunkowo niedużą baterię. Ona musi wystarczyć do tego, żeby dojechać do jakiegoś centrum logistycznego.
Bo on musi odjechać do klienta czy do centrum logistycznego, a na autostradzie wbija się w...
Dokładnie, ale to jest powiedzmy kilkadziesiąt kilometrów, natomiast na głównych trasach transportowych miały być, czy powinny być zbudowane sieci ładowania i takie, no właśnie, pantografy.
Tak.
Być może tak się zdarzy, bo być może na pewnych odcinkach okaże się być opłacalne, żeby stworzyć takie sieci ładowania, czy takie sieci zasilania bardziej niż ładowania, No i być może część tych pojazdów będzie dedykowana tym trasom i one będą jeździły tylko na tych trasach.
Czy to ma bardzo duży sens w terenie górzystym, gdzie będą dużo pod górę jechały pojazdy, bo na obciążeniu pod górkę zjedzą baterię bardzo szybko.
Może tak się zdarzyć. Może tak się zdarzyć. Może tak się zdarzyć.
Tak.
Oczywiście to jest kwestia kosztów i no znowuż dzisiaj jesteśmy, jeszcze raz trzeba to powtórzyć, dzisiaj jesteśmy w tym pierwszym okresie, w tym okresie, kiedy no pewne idee, pewne pomysły ścierają się z rzeczywistą, czy z rzeczywistością, z życiem. No i pewnie z niektórych będziemy musieli się wycofać, inne będziemy rozwijali, jeszcze inne nowe się pojawią. I no jedno jest pewne, ta rzeczywistość motoryzacyjna w najbliższych kilkunastu czy kilkudziesięciu latach będzie na pewno inna niż ta dzisiejsza.
Duże wyzwanie przed transportem będzie.
Duże wyzwania przed transportem, w ogóle przed nami ostatnimi czasy jest bardzo dużo różnych wyzwań. Ale może to tak powinno być, bo jest przynajmniej bardzo interesująca rzeczywistość.
Bardzo nie nudzimy się.
Nie nudzimy się.
<laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.